Witam serdecznie we vlogmasie numer dwa. Te vlogmasy po prostu dodają mi takiego powera. Ja zauważyłam, że rano wstaję z lepszym humorem, z chęcią w ogóle do robienia czegokolwiek. Ja jestem mega zajarana tym. I kurczaczki pieczone. Jaram się, jaram się na maksa, bo kurde, nie wiedziałam, że to taki fan mi sprawi. Naprawdę wam mówię. Ale ogarnęłam się już, jakby... Ech, nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, mam taki sweter. Taki o. <laughs> Kurde, nie widać. Moment. O, mam takie spodnie jeansowe, jasne, taki sweter. Wyprostowałam w ogóle włosy, bo stwierdziłam, że te mam naturalnie kręcone i one mi się nie chciały ułożyć. I stwierdziłam, dobra, prostujemy je dzisiaj. I w miarę git wyszły. No, mam nadzieję, że chociaż chwilę się utrzymają, bo znając moje włosy, to one po kilku godzinach zaczną się znowu kręcić. Więc tak, no super, super. Nie polecam kręconych włosów. <laughs> Są bardzo ciężkie do utrzymania i się ich za cholerę nie da ułożyć. Więc tak. Ja się właśnie też pomalowałam dzisiaj, w sensie pomalowałam sobie rzęsy jedynie. No i wiadomo, usta balsamem. Tak zastanawiałam się, czy jeszcze malować się bardziej, czy nie, ale stwierdziłam, że nie. Nie miałam jakiejś tak ochoty na to. Właśnie za niedługo będę się szykować na autobus, ponieważ jadę odebrać bilety, ponieważ ja y, raz na jakiś czas po prostu zgłaszam się do X-Demona, żeby wziąć bilety i po prostu sobie sprzedawać. Czyli być takim promotorem biletów. I już tak dwa czy trzy razy sprzedawałam, więc tak, stwierdziłam, że się zgłoszę. Później jadę do mojej mamy do pracy na chwilę, bo dawno nie byłam. Tak. I stamtąd idę do mojej babci zjeść obiad, też dać jej um, katalogi, bo wczoraj oczywiście zapomniałam. I ja wchodzę do mojej babci, moja babcia do mnie takie: przywiozłaś katalogi? A ja mam takie: cholera jasna, zapomniałam, nie? I ja mam takie: kurde, kurde. Ale nie, dzisiaj już muszę je wziąć.
i jej dać. I stamtąd nie wiem jeszcze, czy się wyrobię wrócić do domu, czy nie. W razie W wezmę rzeczy już ze sobą wszystkie, bo później na godzinę siedemnastą idę na stadion, bo będziemy pakować paczki świąteczne dla, dla różnych dzieci, bo zbieraliśmy w sklepach Netto słodycze do koszy. I ja tam stałam właśnie też jako wolontariuszka i dzisiaj będziemy pakować paczki, to więc jestem podekscytowana tym, bo kurde, no cieszę się, że, że mogę uczestniczyć w czymś takim, bo to jest mega, mega fun, mega frajda i to jest taka radość, że możesz sprawić komuś e, uśmiech na twarzy, nie? Że nawet po prostu dając słodycze. Naprawdę, to ty jesteś jeszcze bardziej szczęśliwa faktem, że sprawiłaś komuś przyjemność i że komuś dzień polepszyłaś, nie? I to jest, to jest mega fajne. Ja uwielbiam cieszyć się z takich małych rzeczy. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Oczywiście przed wyjściem muszę napić się mojego ulubionego picia. To nie jest żadna reklama. Ja po prostu uwielbiam to picie i to niebieskie. No I love it po prostu. Ja bym mogła zostać ich ambasadorką. Ile ja już butelek miałam tych yy, po tym piciu. Dzień w dzień piję to. I to niebieskie. Nie ma praktycznie innego picia, które ja bym mogła pić. Dlatego bierzemy łyczka witaminek od Igi Świątek i lecimy. Dobra, muszę się szykować, bo kurde, znając mnie, to znowu na styk wszystko będę robić i na wariata lecieć. Dlatego sprawdzam autobus i się szykujemy. W ogóle ubierając się dzisiaj rano, zorientowałam się, że ja w ogóle w szafie nie mam żadnych świątecznych swetrów. Niczego świątecznego nie mam, oprócz piżamy. Ale no ja nie będę chodzić w piżamie na co dzień. Więc no może uda mi się zaopatrzyć w jakieś swetry świąteczne. Zobaczymy, zobaczymy. No bo kurde, no tak dziwnie, nie? No. No ale znalazłam jakiś taki sweter. Dawno go na sobie nie miałam. No i stwierdziłam, że dobra, pasi jak na razie. Ale nie no, jak będę kupować jakiś świąteczny sweterek, to taki fajny. Wiem, że w Pepco są fajne świąteczne swetry, dlatego muszę się któregoś razu przejść i zobaczyć, czy jeszcze w ogóle y, jakiś dorwę, no bo może być już problem. Ale no zobaczymy, no bo kurde, chociaż jeden, chociaż jeden bym chciała kupić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle wczoraj nadrabiałam jeszcze po montażu Czyli tak naprawdę już dzisiaj. No już dzisiaj, bo było po północy. E, nadrabiałam vlogmasa Andziaks i ja pierdziu, człowieku. Vlogmasy z Laponii. To jest marzenie po prostu. Andziaks to jest zdecydowanie królowa vlogmasów. No nie ma lepszych vlogmasów. Nie wiem, kto by ją miał przebić. Ale ja pierdzielę, no, no tak zarąbista. <laughs> I najlepsza była scena, jak, um, jak Andziaks zgubiła się z Charlie, bo nie wiedziała, nie wiedziały, gdzie e, Luka z pozostałymi poszedł i ona nie miała w ogóle niczego przy sobie, <laughs> tylko aparat. I zapomniała, że na lotnisku istnieją ekrany z lotami i z gate'ami, do którego tam trzeba iść. No i dobrze, że się znaleźli, bo od razu po tej y, sytuacji, jak na vlogu właśnie oglądałam, przypomniała mi się ta scenka z Kevina, jak właśnie biegli na lotnisko i go, kurde, zgubili i on wsiadł do, same, do samolotu do Nowego Jorku, a oni na Florydę, o ile dobrze pamiętam. Jestem gotowa do wyjścia i akurat jak już zaczęłam się ubierać, przyszło mi, przyszło mi powiadomienie, że moja paczka jest w drodze. Oczywiście moja mama jak zwykle wysłała mnie na zakupy do Auchan. Kocham takie sytuacje, jak wchodzę i kupuję coś, co wymaga pokazania dowodu. I większość osób pyta się mnie, no proszę o pokazanie dowodu, bo pani tak młodo wygląda. A czasami słyszę, że ja wyglądam na starszą niż jestem, więc fajnie, fajnie. Chciałam nagrać coś u mojej babci, ale zapomniałam. Byłam tylko tak na szybko, żeby coś zjeść i lecę dalej teraz na stadion pakować paczki. Jestem mega podekscytowana tym. Nagrywam się z toalety, bo mamy taki zapierdziel z tymi paczkami, że normalnie się aż spociłam. Ale dlatego nic nie nagrywam, bo jest tego wciul dużo. Odezwę się do was, jak już będę w domu.
Jestem już w domu po dosyć intensywnej końcówce dnia. Nie spodziewałam się, że będzie to aż tak intensywne pakowanie. No i tak jak Wam nagrywałam wcześniej, no, no nie miałam jak w ogóle Wam pokazać tego, jak to wyglądało, bo było naprawdę, to, to był dosłownie maraton. Tyle się działo i jeszcze jutro mnie to czeka, ale nie no, fajnie, fajnie naprawdę, bo macie z tyłu głowy takie coś, że no jednak sprawiać, sprawicie radość dzieciom czy innym osobom, które dostaną te, te paczki. I to jest fajne takie uczucie, że wy możecie dołożyć taką swoją cegiełkę do tego, aby tą radość u kogoś zobaczyć. Ogólnie nie udało mi się pójść do sklepu żadnego, żeby zobaczyć jakikolwiek kalendarz adwentowy. Przepraszam Was za to, ale nie wiem, czy kupować już go. Może jutro jeszcze się przejdę do sklepu, może zobaczę, otworzymy wtedy <laughs> najwyżej trzy okienka, ale no to, to jeszcze dam znać. A teraz mam prowadzenie do katalogu. Dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się obejrzeć jakiś serial albo jakiś film, może świąteczny. Trzeba już wprowadzić taki klimacik oprócz lampek i choinki, żeby było naprawdę fajnie. Nie spodziewałam się, że ten dzień będzie aż taki intensywny, bo ja wychodząc z domu po godzinie chyba trzynastej, po godzinie trzynastej wychodząc z domu, nie spodziewałam się, że zląduję do tego domu o dwudziestej, prawie o dwudziestej, tak, o dwudziestej. Cieszę się, że, że mam taki intensywny dzień, bo ja nie lubię siedzieć jakby w miejscu. Nie lubię. To kiedyś uwielbiałam, Kiedyś było bardzo ciężko mnie wyciągnąć gdziekolwiek. Teraz to ja... Wszędzie jest mnie pełno, po prostu. Wszędzie jest mnie pełno. Może zrobię sobie dzisiaj taki, taki skincare. W sensie, że zrobię sobie maseczkę na twarz albo coś, bo dawno nie miałam. Później jeszcze montaż vloga. Tak, będę vloga. No vloga. Vlogmasa. Będę montować, bo miniaturkę mam i stwierdziłam, że w tym roku miniaturki do vlogmasu będą po prostu takie same. Bo spodobało mi się to zdjęcie, które zrobiłam do pierwszej miniaturki. Stwierdziłam, że ją zostawię, tylko po prostu będę zmieniać numer, numerek danego vlogmasa. Dostaję komentarze już też i wiadomości, że fajnie wam się ogląda te vlogmasy. Ja się bardzo cieszę z tego. Ja jestem tak szczęśliwa, bo kurde, zawsze o tym marzyłam, żeby nagrywać vlogmasy swoje własne, bo ja zazwyczaj to kończyło się na tym, że ja na przykład, na przykład oglądałam Andziaks czy jakieś inne osoby i zawsze miałam takie, ale fajnie by było tak nagrać swoją własną taką serię vlogmasów i poczuć ten, poczuć ten klimat, bardziej poczuć magię świąt. Tylko wiecie, czego mi najbardziej brakuje? Że nie ma śniegu na dworze, bo w końcu jest grudzień, nie? Wana bym ulepiła, no. Kiedyś ulepiłam, ale to taki mały był. Ale był? Był. Dzisiaj patrzyłam, ile ja miałam, ile mi weszło w ogóle subskrypcji na kanale. Ludzie, my mamy prawie sto obserwujących. Bo tam jest siedemdziesiąt parę chyba jeszcze. No ale zbliżamy się do setki. Dla mnie to jest niepojęte. Dla mnie to jest niepojęte. Dla niektórych to może być, ale mało, coś tam, że... A ja mam takie, że what? sto osób postanowiło mnie zaobserwować, w sensie za, zasubskrybować, o, na YouTubie i oglądać mnie. I to jest naprawdę mega miłe i ja się bardzo cieszę, bo powiem wam, że w życiu bym się nie spodziewała, że to tak pójdzie, bo jak ja sobie wyobrażę, że przede mną stoi ponad sto osób, pff, po prostu tak. W życiu, w życiu bym sobie tego nie wyobraziła. Dla mnie to jest bardzo dużo i ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście ze mną i że naprawdę mnie wspieracie i że oglądacie, bo no to jeszcze bardziej mnie motywuje do nagrywania i widzę, że naprawdę to ma sens i że idzie to w bardzo dobrym kierunku. Jestem mega zajarana tym, mega i dziękuję wam bardzo. Serduszko dla was. Takie wam zrobię i takie jak za moich czasów. <laughs> Jak ja kocham to, to, to zdanie. Za moich czasów.